Szanowni Państwo, witam bardzo serdecznie na uroczystości inauguracji naszego nowego roku akademickiego dwa tysiące piętnaście dwa tysiące szesnaście. Ponieważ jestem zwolennikiem maksym łacińskim, dzisiaj wprowadziłem taką. Cerne futurum. Patrz w przyszłość. Z takim przesłaniem wkraczajmy w siedemnasty rok istnienia naszego uniwersytetu. Dużymi krokami zbliżamy się do jubileuszu, proszę sobie wyobrazić, już dwudziestolecia naszej alma mater. Mamy świadomość, że mierząc czas latami, zawsze będziemy młodym uniwersytetem w porównaniu z dwustu, a nawet sześciusetletnimi uczelniami w Polsce, w Europie. Jednak teraz, z perspektywy kilkunastu lat, muszę stwierdzić, że nasza młodość i dynamizm stały się walorem i sprawiły, że jesteśmy uczelnią o stabilnej i ugruntowanej pozycji. A przypomnę tylko, że umocniliśmy akademickość, zdobywając kolejne uprawnienia habilitacyjne i doktorskie. O stabilnej pozycji uniwersytetu decyduje też nasza sytuacja finansowa. Kontynuujemy proces zwiększania samodzielności finansowej na wydziałach. Dziś mogę powiedzieć, że mimo zapaści demograficznej w kraju Oraz mniejszej liczbie kandydatów z powodu niezdanych matur w naszym regionie, rekrutacja na studia stacjonarne zakończyła się, muszę powiedzieć, sukcesem. Od dwa tysiące dwunastego roku utworzyliśmy osiemnaście kierunków kształcenia, w tym pięć o profilu praktycznym. Były to potrzeby środowiska zewnętrznego, naszego regionalnego. Warty podkreślenia jest fakt, że w tworzeniu nowych kierunków odpowiedzieliśmy na zamówienia pracodawców, dostosowaliśmy nasze oferty do potrzeb tego rynku pracy, o czym wspominałem. Uniwersytet usprawnia nieustannie swoje systemy informatyczne w zarządzaniu jakością. Wprowadziliśmy nowe narzędzia, jak elektroniczne archiwum prac dyplomowych, nowy system Sylabus oraz menadżerze, w menadżerze Pensum, z czego dwa ostatnie w całości przygotowane przez pracowników Biura Informacji i Obsługi Studiów. Kontynuujemy pro-, projekt Green University, który dotyczy poprawy architektury zewnętrznej szeregu budynków. Planujemy, proszę Państwa, udoskonalenie infrastruktury komunikacyjno-sportowej. Moi drodzy studenci, rozpoczynajcie dziś kolejny etap swojego kształcenia. Serdecznie witam Was w murach naszej uczelni. Życzę Wam z całego serca, byście zdobyli u nas oczekiwane wykształcenie, ale przede wszystkim byście nauczyli się samodzielnego, kreatywnego myślenia. Mam nadzieję, że w swojej aktywności dołączycie do Waszych kolegów z samorządu, któremu przy tej okazji serdecznie dziękuję za zaangażowanie się dobre w budowanie dobrego wizerunku uniwersytetu, za wszystkie działania promujące naszą uczelnię. Dlatego też, moi drodzy studenci, też doceniam wasze działania także na rzecz zdynamizowania rozwoju kultury w naszym kampusie. Bardzo Wam dziękuję jeszcze raz. A w tym kampusie, jak widzicie, mamy warunki wyjątkowe. Możecie w pełni korzystać z życia studenckiego, aktywnie je współtworząc poprzez działalność w klubach studenckich, zespołach tanecznych, chórach, kołach naukowych i licznych sekcjach sportowych. Oby lata studenckie przyniosły Wam najcenniejsze wartości i najpiękniejsze przeżycia. Serdeczne życzenia kieruję również do pracowników naszej uczelni, zarówno nauczycielom akademickim, jak i pracownikom administracji, obsługi. Życzę wiele radości i satysfakcji, satysfakcji z wykonywanych obowiązków. Na tym skończyłem. Zatem ogłaszam rok akademicki dwa tysiące piętnasty szesnasty za otwarty.
Proszę o wystąpienie kandydatów na studentów. Wszystkich obecnych na sali proszę o powstanie, a studentów pierwszego roku o powtarzanie tekstu ślubowania. Wstępując do społeczności akademickiej ślubuję
Wstępując do społeczności akademickiej ślubuję
zdobywać wiedzę,
zdobywać wiedzę,
dbać o dobre imię uczelni,
dbać o dobre imię uczelni,
być wiernym ideałom humanizmu,
być wiernym ideałom humanizmu,
zdobytą wiedzą służyć mojej ojczyźnie.
zdobytą wiedzą służyć mojej ojczyźnie.
Tak mi dopomóż Bóg.
Tak mi dopomóż Bóg.
Proszę Jego Magnificencję Rektora oraz pana profesora Janusza Piechockiego, prorektora do spraw studenckich, o pasowanie i wręczenie listów gratulacyjnych. Tak, można, można spocząć. Z zaszczytu pasowania na studenta przez Jego Magnificencję Rektora dostąpili z Wydziału Bioinżynierii Zwierząt pan Mateusz Gorczyca, z Wydziału Biologii i Biotechnologii pani Magda Słyszewska, z Wydziału Geodezji, Inżynierii Przestrzennej i Budownictwa pan Michał Waszkiewicz, z Wydziału Humanistycznego pani Magdalena Anna Kurowska, Z Wydziału Kształtowania Środowiska i Rolnictwa pan Artur Szatkowski. Z Wydziału Matematyki i Informatyki pani Anna Wiaterek. Z Wydziału Medycyny Weterynaryjnej pan Wojciech Kraszewski. Z Wydziału Nauk Ekonomicznych pani Maja Salomea Stoińska. Z Wydziału Nauk Medycznych pan Piotr Jarosław Kozera. Z Wydziału Nauk o Środowisku pani Monika Piasecka. Z Wydziału Nauk Społecznych pan Krzysztof Jakub Kowalski. Z Wydziału Nauk Technicznych pani Michalina Dąbrowska. Z Wydziału Nauki o Żywności pan Krzysztof Sobieraj. Z Wydziału Prawa i Administracji pani Karolina Szymańska. Z Wydziału Sztuki pan Paweł Krasiński. Z Wydziału Teologii pani Agata Stendel. Z Wydziału Studiów Technicznych i Społecznych w Ełku pan Bartłomiej Tarantowicz.
Wszystkich obecnych na sali proszę o powstanie, a doktorantów pierwszego roku proszę o powtarzanie tekstu ślubowania. Rozpoczynając studia doktoranckie, ślubuję
Rozpoczynając studia doktoranckie, ślubuję
rzetelnie wykonywać obowiązki doktoranta,
rzetelnie wykonywać obowiązki doktoranta,
dbać o dobre imię uczelni,
dbać o dobre imię uczelni,
być wiernym ideałom humanizmu,
być wiernym ideałom humanizmu,
zdobytą wiedzą służyć mojej ojczyźnie.
zdobytą wiedzą służyć mojej ojczyźnie.
Tak mi dopomóż Bóg.
Tak mi dopomóż Bóg.
Zaszczytu pasowania na doktoranta przez jego magnificencję rektora dostąpili z Wydziału Bioinżynierii Zwierząt pani magister inżynier Agata Jastrzębska, z Wydziału Biologii i Biotechnologii pani magister Klaudia Bojarowska, z Wydziału Geodezji, Inżynierii Przestrzennej i Budownictwa pani magister inżynier Marta Figurska, z Wydziału Humanistycznego pani magister Elżbieta Klimus.
Z Wydziału Kształtowania Środowiska i Rolnictwa pani magister Klaudia Goriewa. Z Wydziału Medycyny Weterynaryjnej pani lekarz weterynarii Jagoda Bronisława Przybysz. Z Wydziału Nauk o Środowisku pan magister inżynier Piotr Seweryn Niewiadomski. Z Wydziału Nauk Społecznych pan magister Paweł Schmidt. Z Wydziału Nauk Technicznych pani magister inżynier Celina Bartnicka. Z Wydziału Nauki o Żywności pani magister Marta Loni. Z Wydziału Prawa i Administracji pani magister Katarzyna Karwowska. Z Wydziału Teologii pan magister Mateusz Rutynowski.
Postanowieniem Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej z dnia szesnastego lipca dwa tysiące piętnastego roku za zasługi w działalności, w działalności na rzecz rozwoju nauki odznaczeni zostali Złotym Krzyżem Zasługi profesor Wojciech Mokrzycki, profesor Wojciech Szweda, Srebrnym Krzyżem Zasługi profesor Krzysztof Gładkowski. Doktor habilitowany Mirosław Orzechowski. Doktor habilitowany Jarosław Rubacha. Brązowym Krzyżem Zasługi doktor Małgorzata Gomułka-Pawlicka. Za szczególne zasługi dla oświaty i wychowania medalem Komisji Edukacji Narodowej oznaczeni zostali pan profesor Tomasz Bajerowski, pani profesor Małgorzata Juchniewicz, pan profesor Adam Lipiński, Doktor, pani doktor Renata Makarewicz. Pan profesor Aleksander Świątecki. Pani profesor Teresa Własow. Pani profesor Jadwiga Wyszkowska. Pani doktor Anna Żurada. Pan profesor Aleksy Trale. Pan profesor Bogusław Staniewski. Brawa. Postanowieniem ministra rolnictwa i rozwoju wsi z dnia drugiego kwietnia dwa tysiące piętnastego roku honorową odznakę zasłużony dla rolnictwa otrzymują pani doktor Joanna Kaliniewicz, pani Edyta Mituniewicz i pani Bożena Więckowska. Gratulacje. Chcielibyśmy wyróżnić także osoby, którym pragniemy podziękować za wkład w tworzenie i funkcjonowanie Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego w Olsztynie. Bardzo proszę wymienione osoby o wystąpienia magnificencję rektora o uhonorowanie medalami. Tak więc o wystąpienie poproszę pana Ryszarda Kunickiego oraz pana Marka Nowaka. Bardzo proszę.
Nie wszyscy mogli przybyć. To jest jeszcze pan profesor Jan Adamiak z Wydziału Kształtowania Środowiska Rolnictwa, pan profesor Bogdan Łukaszewicz z Wydziału Humanistycznego, pan profesor Adam Łyszkowicz z Wydziału Geodezji, Inżynierii Przestrzennej i Budownictwa, pan profesor Marek Tkacz z Wydziału Nauk o Środowisku, pan profesor Jan Uradziński z Wydziału
Koleżanki i koledzy, Was witam na wstępie bardzo serdecznie. Magnificencjo, Wysoki Senacie, kadro, wszyscy zaproszeni goście. Mam tą niebywałą przyjemność pełnić funkcję przewodniczącego samorządu na najbardziej studenckiej uczelni w kraju. Nasza uczelnia pod tym względem jest wyjątkowa, ponieważ rektor, profesor Ryszard Górecki jest przyjacielem wszystkich studentów. To jest niebywała satysfakcja i niebywały komfort pracy w takich warunkach. Koleżanki i koledzy, trafiliście świetnie, bo trafiliście do najbardziej studenckiej uczelni w kraju, ale także uczelni, która, jak słyszycie, odnosi ogromne sukcesy. Wiele wydziałów najlepszych w kraju, jednych z lepszych w Europie, ale oprócz tego macie niesamowitą możliwość rozwoju osobistego, rozwoju swoich pasji, swoich hobby. Do tego serdecznie Was zachęcam. Macie też niebywałą okazję mieszkać w najbardziej studenckim mieście w Polsce. Olsztyn od zawsze jest ikoną studenckości. Za to panu prezydentowi dziękuję. Panie prezydencie, czekamy na Aleję Uniwersytecką. Uniwersytet czeka na, na Aleję Uniwersytecką. Mamy nadzieję, że, że uda się też taką aleję stworzyć przy naszej e, uczelni. Mamy też najpiękniejszy kampus studencki w kraju. Z tego kampusu, koleżanki i koledzy, korzystajcie, korzystajcie najlepiej jak możecie i wykorzystajcie ten swój czas, te swoje pięć minut, które teraz przed wami, ponieważ nigdy nie jest za wcześnie, ani nigdy nie jest za późno. Jest właśnie tu i teraz i to jest wasze tu i teraz.